Kiedy wchodzę na blok, to kurwy się boją. Robię hałas na mieście, nie bawię się z tobą. Nie ma miejsca na błędy, w łapie mam gnata. Jak coś nie pasuje, to załatwię to naraz. Jebane psy na ogonie, ale ciągle uciekam. Pod blokiem robimy ruchy, bo tutaj nie czekam. Każdy, kto się stawia, to kończy na glebie. Nie licz na łaskę, bo nie ma jej w niebie. Słychać strzały w ciemności, to drill. Każdy krok przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Słychać strzały w ciemności, to drill. Każdy krok przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Wkurwieni na system, nie ma przebaczenia. Zrobię to, co trzeba bez zastanowienia. Zarobię życie się w ruch, a ja gotowy. Załatwiam sprawy na szybko, bez zbędnych rozmów. Kasa leci jak woda, wszystko na stół. Nie ma nic za darmo, tu każdy to król. Dookoła wrogowie, ale my idziemy naprzód. Złapie się na nas, a skończ na bruk. Słychać strzały w ciemności, to drill. Każdy krok przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Nocą przychodzą demony, ale my się nie boimy. Wbijamy się w twoje sny i zabieramy to, co chcemy. Władza w naszych rękach, nie potrzebujemy gadki. Drill to nasze życie, myśli przesiąknięte walką. Słychać strzały w ciemności, to drill. Każdy krok przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Słychać strzały w ciemności, to drill. Każdy krok przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle. Przemyślany jak morderczy styl. Nie ma miejsca na słabość, każdy to wie. Jeśli wejdziesz na rewir, to znikniesz we mgle.